Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dzisiaj przychodzę z y, wymianką zdrapkową z Malwiną z kanału Zdrapki and World. Serdecznie zapraszam Was do Malwiny na kanał. Tam jej już chyba niedużo brakuje do tysiąca. Odwiedźcie, zobaczcie. Tobie, Malwinko, bardzo serdecznie dziękuję za to, że zechciałaś, zgodziłaś się na wymiankę. Wielkie serduszka Tobie. Mam nadzieję, że moje zdrapeczki się spiszą. Oczywiście jak w Twoich nic nie będzie, nie przejmujemy się, bo to jest y, bardzo fajna zabawa. Fajnie, że mogę podrapać zdrapki z innego miasta. Dałaś mi oczywiście super wyzwanie. <laughs> Będzie mega długi odcinek, bo nie naddrapywałam z racji tego, że jest to wymianka. I umówiłyśmy się z Malwiną na kwotę pięćdziesiąt złotych. Malwina przesłała mi takie zdrapki jak Mega Paradiso, krzyżówkę X X L, ekstra linię, super linię i owocową eksplozję. Dostałam jeszcze y, piękną pocztóweczkę z Krotoszyna. Umówiłyśmy się tylko na zdrapeczki i pocztóweczkę. Życzę wysokiej wygranej. Powodzenia, Malwina. Dziękuję ślicznie, Malwino. Tobie również życzę dużo szczęścia w zdrapeczkach i powodzenia jak najwyższej wygranej. I zaczniemy od eksplozji. Mam nadzieję, że wytrzymacie. Czekajcie, może troszkę przybliżę. O tak. Z numerem trzydzieści dziewięć owocowa eksplozja. I szukam borówka i truskawka. Borówka. Tu są truskawki. I tu jeszcze borówka. Pomijać będę na pewno, więc przepraszam. Wiśnie i kiwi. Wiśnie i kiwi. Karambo i winogrono. Karambo i winogrono. W końcu jeszcze karambo.
Dobra. Brzoskwinia i melon. Brzoskwinia. Tu melony. Ok, chyba tyle. Jabłko i arbuz. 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 Pomarańcza i banan. Banany tutaj. I cytryna i figa. Cytryna, figa i cytrynki. Ale wychodzi, że jest pusto. G Z T. Nie przejmujemy się. Super zabawa. Kolejna jest numerem trzydziestym drugim. Super linia. I szukam. Rower i podkowa. Rower. Jest i podkowa. Tu jeszcze rower. Balony i dzwon. Balony. I tutaj. Korona i parasol. Jest korona. Słoń i rolki. Słoń, słoń, rolki. Tu jeszcze rolki. Dobra. Krab i gwiazda. Gwiazda. Tu obydwa. I tu obydwa. Dobra. Popcorn i cytryna. Cytryna, popcorn. Tu cytryny. Okulary i kwiat. Kwiat, okulary.
Klucz i lody. Klucz, lody i klucz. Czapka i biedronka. Biedronka i tu biedronka. Arbuz i leżak. Arbuz. I ostatnie dwa. Motyl i słońce. Motyl i słońce. I tego nie widać, czyli pusto. R N kontrolne. To teraz ekstra linię z numerem czwartym. Słoń i diament. Słoń, diament. No dobrze. Gwiazda i <coughs> przepraszam, podkowa. Gwiazda i podkowa. Gwiazda i podkowa. Tu jest podkowa, gwiazda. Czapka i leżak. <coughs> Przepraszam. Coś w gardle gryzie. Czapka i leżak. Ok. Łódź i ptak. Ptak, łódź. Łódź. Rower i moneta. Rower. To są monety. I chyba tyle. Krab i kwiat.
Krab. Tu są kwiaty. I na końcu kwiat. Arbuz i rolki. Rolki. Lody i serce. Wielkie serduszka tobie, Malwino. Lody i serce. Serce. Księżyc i motyl. Motyl. Tu są księżyce. Kwiat był. Księżyc. I na końcu jeszcze księżyce. Parasol i wiatrak. Tego nie widzę. Klucz i sakwa. Sakwa. I tutaj słońce i biedronka. Słońce. Tu obydwa. Biedronka, słońce. I tutaj. I ostatnie dwa. Cytryna i klapki. Cytryna, klapki. Cytryna. No ale wychodzi, że jest również pusto. Sprawdźmy kontrolne. L E. Dobra. To teraz krzyżówka z numerem dwunastym. I szukam I i H. I jest w bonusie. I. Dobra. I.
Ok, chyba tyle. U i E. U jest w bonusie. U i E. U. Jeszcze tutaj U. Dobra, w drugiej. Tu jest jeszcze U. I tu U. I w ostatniej U, E, U. I tutaj jeszcze U. OK. P i C. P do bonusa. P i C. P, C. Tu jeszcze P. C. Tu jest P i tu P. I w ostatniej C, C. A P nie widzę. A jest tutaj, dobra. P. I jeszcze jedno C. Ok. Kolejne dwie. B i Z. W bonusie nie ma. B i Z. B, Z, Z, Oj. B, B, tu jest Z, Z i B. I chyba tyle. L i W w bonusie nie ma.
L, L. Tu obydwie, tu jeszcze W. Dobra. L, W. I ostatnia. L, W, L. Dobrze, chyba tyle. J i T w bonusie nie ma. J i T, T. Mhm. J, T. Dobra. G i Y w bonusie nie ma. G i Y, G, Y. Dobra. Y. I tutaj G. To kolejne O i S O do bonusa. O i S O S. Mhm, chyba tyle. Set jest pierwsze słowo. Drugiej. Mhm. No dobrze, chyba tyle. I ostatnie dwie. M i D. Tu jest B M W pierwsze. Drugie Toledo.
M I D. I chyba tyle. W drugiej M, D. Tu jeszcze O było. <coughs> Przepraszam. Ale wychodzi, że jest jedno. I w trzeciej M. Udo pierwsze. M. I tu jeszcze M. Ale wychodzi, że również jest przegrana, razy trzy było siedemdziesiąt, a kontrolne D G. Nie przejmujemy się oczywiście. I na koniec Mega Paradiso z numerem piątym. I szukam nachos i awokado. Tu są nachosy. Mhm. Tu kolejne. Tu jeszcze jedna. Tu awokado. I chyba tyle. Wyspa i tacos. Tacos. Wyspa. Wyspa. Mhm. Tu jeszcze tacos. I chyba tyle. Znajdzie się jak coś. Konik i sombrero. Konik i sombrero. Tu jest konik. Tu jest konik. Kolejny sombrero. I na końcu nie widzę nic. No dobrze, lecimy dalej. Pinata i krab. Tu jest krab. Pinata.
Pinata. Krab. Jest znalezione sombrero. Mhm. I tu już nic. A, krab, dobra, jest krab. Patrzę i nie widzę. Mango i rozgwiazda. Jest rozgwiazda. Tu kolejna. Mango. Mango. I na końcu nie widzę. To kolejny leżak i wodolot. Leżak i wodolot. Tu jest wodolot. Tu jest leżak. I chyba tyle. Ryba i paszport. Ryba i paszport. Tu jest ryba. Paszport. Tu jest ryba. I paszport. Tu nic nie widzę. I tu również nic, dobra. Lornetka i żółw. Tu jest lornetka. I na końcu żółwie i lornetka. Dobrze. Słońce i pomidor. Tu są słońce, pomidor i na końcu jeszcze pomidor. I ostatnie dwa. Wąsy i klapki. Wąsy i klapki. Tu są wąsy.
Tu są klapki. I tu klapki. I wąsy. No ale wychodzi, że u mnie puste. W T K, czyli moje zdrapeczki się nie spisały, ale nie przejmujemy się. Dla mnie była to super zabawa. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie Ciebie, Malwinko. Zapraszam do Malwiny na kanał. Odnośnik będzie w tytule. Do usłyszenia. Pa!